Nie ma świateł, estetyka w mojej głowie, coś jak malował obrazy.
Kurwa,
Mocnych fitów nawet teraz mi nie trzeba, nawet jeśli moje ruchy są mądrzejsze,
sprawy płyną, za to większy bilon.
poszerzają się źrenice.
Otwiera się kino, tajemnicą jest, co ona robi ze mną.
Tworzymy coś więcej,
Jestem zakochany przez nią. Moja lubi Fendi, lubi blask, lubi.
tworzyć własne ścieżki.
Ja lubię, kiedy liczy hajs dla mnie.
Upaleni, uciekamy presją.
Mieszam w double cupie kodeinę razem z sesją nagraniową, wszystko musi być perfekto.
Wychodzę ze studia,
Moja muza robi terror, moja bitch.
uderzamy w miasto tak jak chcemy. Nie ma żadnych ograniczeń, nie istnieją tu bariery.
Myślałem, że to będzie łatwiejsze, kurwa mać.
W sobie tak płyniemy, oni chcą się z nami bratać, nie wiem w ogóle, czy my z nimi chcemy. Cienie błyszczą nawet kiedy
I to jest oczywiście produkcja od Sopika, czyli kurwa, w ogóle zajebiście mi się akurat pracowało z Sopikiem. Robiliśmy tak naprawdę to wszystko przez internet, e, bo on teraz chyba dalej jest na Śląsku, a ja teraz w Gdańsku, ale kurwa mega spoko, bo